I do pomiska.
Ale to ohydne.
Nie zjem. Nie zjem tego.
Nie mogę tego wziąć.
Cześć, siemanko, witamy was w kolejnym odcinku na kanale Zdewastowani. W dzisiejszym odcinku będziemy testowali ostre żelki. Mamy przygotowane coś takiego. Dobra, mamy 5 żelek, różne stopnie ostrości. <laughs> Ja cały czas tu patrzę. Moi kochani, żeby tego było mało, po ostrych żelkach jest pora na śmierdzące żelki. Czyli wersja trochę gorsza, bo jest niesmaczna.
Niesmaczne na pewno.
Ty, to jest cała paczka, ja myślałem, że to jest 5 żelek.
Nie, tu masz różne właśnie, ten po parę ten. Nie patrzę.
Tak bez patrzenia do buzi?
Tak, tak. Żeby było zaskoczenie takie, nie?
Jemy?
No, 3, 4.
A skąd widzowie będą wiedzieli, jaką jemy?
To pokażemy tak, jak my nie widzimy.
Ja ciekawe, czy to widać.
Czekaj.
Jemy?
No.
O, ja mam ostrą.
Też mam ostrą. Raczej nie jest jakoś mega. <laughs> Ale jest ostra.
Moja jest bardzo ostra.
A my mamy zjeść to całe opakowanie?
Ja nie wiem.
Nie.
No, bo jeszcze jednej. A może sprawdzajmy sobie. Ja będę patrzył, jaką ty masz, a ty będziesz patrzył, jaką ja mam.
Dobra.
No tak do trzech kolorów jest podobna. Nie wiem za bardzo.
To zobaczymy tutaj.
Nie wiem, widać ją?
Mhm.
Ty, ta to słodka.
O kurwa.
Ostra, co? To co, to po jeszcze jednym?
Kolejny. No.
A może po prostu sprawdzajmy, jakie mamy i szybciej wyjdzie, że weźmiemy po każdym smaku. Nie, zjedzmy po każdym smaku. Sriracha, jedziemy ze srirachą.
Jaka
Bo takie jedzenie tu jest naprawdę, ja kurczę, byłem przekonany, że tych żelków jest 5 w paczuszce. Jak się okazuje, to jest cała paczka. Więc jedziemy ze srirachą.
będzie. To jest najłagodniejsza.
Chyba tak.
W ogóle dobra, który drugi?
Zielony. <clears throat> Mnie to pali po tych wcześniejszych.
No.
Ostrzejsza.
No.
Teraz cayenne. To jest to taka brązowała.
Tak. Już coraz bardziej ten, nie?
No, już czuć. Ale nie jest to taka ostrość jak sosy.
No nie. Ale ta już daje.
Całkiem dobre.
Ostre jak... O kurwa.
<laughs> Pomarańcz.
Ta już
Habanero.
jest... O!
No, dawaj habanero. Wydają się słodkie, a po chwili jest do jebnięcia.
Tak.
<coughs> No i ostatnia.
Popierdzielona.
<laughs> Jest, no. Cukiereczek. Ale teraz pali strasznie, tak po...
No, ale już próbowaliśmy właśnie.
A te śmierdziuchy też próbujemy po każdej?
Kurwa. Dobra, ja już wiem.
Ja tu nie wiem, jak rozgryzam, ona mi się wydaje słodziutka taka.
No tak, to nic ten. No, ta już.
Ja to parzy.
Ta już jest solidna.
Ta słodycz jest oszukana.
Ale pikantna, naprawdę już jest.
Pikant, ostre, no.
No to już daje.
O, wezmę te cukierki, będę dzieciom na dworzu rozdawał.
Masz, masz.
Masz, chcesz cukierka? Jedz!
O.
Nie mam kotków w piwnicy, mam cukierki.
XD.
Ale wydaje mi się, że zjedzenie takiej całej paczki jest ciężkie.
No.
No tak jak jemy, powiedzmy, taką drugą partię, drugą serię, mnie już parzy jak cholera. No to jeszcze jedna taka seria? Ale mi już się w głowie zaczyna kręcić, już jest dobra ostrość.
Idziemy na... Ty. To teraz idziemy na hardcora.
No.
Bierzemy po 5 i od razu wszystkie te smaki na...
<laughs> Kochani, tak jak Karol powiedział, w pierwszej rundzie jedliśmy 5 oddzielnych fasolek od najsłabszej do najmocniejszej. Runda druga, jemy 5 fasolek naraz. No kochani, no to co, to jedziemy dalej.
Lecimy z kolejną piątką. Tylko teraz bierzemy wszystkie naraz. Nie pojedynczo.
Tak, nie ma rozdrabniania się.
Nie ma miękkiej gry.
Jedziemy od razu 5 i 3, 4 na zdrowie.
Dobra, to no na zdrowie.
Albo z połykania.
Nie, gryzę. O kurwa.
No strasznie mi się do zębów kleją.
Aha.
Mordoklejki straszne.
Strasznie no. Żeby to przegryźć, ale już <laughs> czuję to ostro.
Ja mam jeszcze taką pajdę, taką pigułę mam w gębie. A to jest takie ostre. Boże, ile to będzie. No już katar.
Katar jest, no.
Nie wiem, to parzy.
Co za przypadek?
W porównaniu z tym, co cię jeszcze dzisiaj czeka,
O, w sumie tu na YouTubie można powiedzieć, w następnym odcinku też będzie impreza.
tylko to będzie mieszany już. To nie będzie tak delikatne jak to, choć to też jest ostra. Dajemy makaron ostry i dodatkowo jeszcze...
Ostry sos.
No i tam jest...
Ekstrakt.
Nie, tu jeszcze nie ekstrakt.
Nie? Granulat.
Tak.
Nie jest to taka moc, jak się... Spodziewałem się, że to będzie mocniejsze. Że będzie takie, wiesz, tąpnięcie, jak to było przy sosach.
Chyba z takich na razie najbardziej hardkorowych to ten Toxic z tym wymieszany, no i ten chips.
Chips. Mi się wydaje, że chips... Chociaż cholera wie, no. Chips na pewno dłużej czułem.
No ja po godzinie czułem.
Dobra, kochani.
Lecimy z drugim.
Kochani YouTube'owcy, runda trzecia. Jedziemy z tymi samymi żelkami, z tym, że teraz...
Będą niedobre.
Tu najgorsze jest to. <clears throat> O kurde! Pod kolor wypadają dwa smaki. Smak smaczny, dobry i smak niedobry. 10 kolorów, 20 różnych smaków. Na przykład jest smak cappuccino i tego samego koloru jest wątróbka i cebula. Jest granat, stary bandaż. Śmierdzące skarpetki, tutti frutti, zdechła ryba, smoothie, truskawka, banan.
Tutaj losujemy. Nie patrzymy się, jak tutaj losujemy, a zaraz zobaczymy, co
No. No dobra, co masz? Taki żółty ten... Albo zdechła ryba, albo smoothie, truskawka, banan, ewentualnie brzoskwinia bądź karma dla psa.
Oby to była tutti frutti.
<laughs>
A ty nie losujesz?
A ja od razu?
No dawaj. Będziemy, wiesz, od razu.
Zgniłe jajo, zgniłe jajo. Jakaś taka ciemna. 3 sekundy nie leżało. Ja mam jakąś brązową, a tu nie ma takiego koloru.
3, 4.
4. O ja...
<laughs> Jakie to nie to. Nie mogę tego wziąć. <laughs> Ale to ohydne.
Połykaj! Idę po miskę, człowieku, idę po miskę. Co to było?
Ja się popłakałem.
Ale miałem taki... Od razu zacząłem gryźć i poczułem takie jakby coś spalone, nie? Mówię, takie węglowe. Mówię, jakiś węgiel. I tak gryzę, gryzę, a nagle mi jebnęło takim...
Ja zdechłą rybę dałem.
Ja nie wiem, co ja miałem, ale... Nie wiem, do czego to porównać, ale smak ohydny.
Wiesz co? Napój do tego trzeba ten, bo żeby to przełknąć.
Ja to po michę idę.
Mam nadzieję.
<laughs> Maszyna losująca.
No nie.
O, masz ten sam kolor. To może być to samo.
Mam nadzieję, że nie.
A jak tu są same takie? Czekaj.
Nie no.
Nie no, są różnokolorowe.
Frutti.
No co jest, kurwa, to jest tylko takie chyba. Czy to jest inne?
Nie.
To samo mamy, ale mamy ten sam ten.
Ale możesz mieć zgniłą rybę albo ten.
Albo karma dla psa, albo zdechła ryba. No albo brzoskwinia, albo smoothie truskawka banan. Kurwa!
Pora umierać.
Karmę mam.
Ja mam to samo co wtedy!
O kurde.
To więcej zęby bał. Ja nie wiem, co to jest. Mi się wydaje, że to może być ta śmierdząca pluskwa?
Jest masakra, niedobre.
No, ale miałeś inny smak?
No.
Ale chujowy czy dobry?
Niedobre.
Może tu są same niedobre, to taka podpucha jest. Tych dobrych jest ze 4, a reszta to takie... Ja miałem drugi raz ten sam smak.
Dobra, to dawaj kolejny. O, mam inne.
A, taki różowiutki. Stary bandaż albo granat.
Jaki teraz? Proszę, granat. W końcu, proszę, sprawdź coś.
Ja to chciał, żebyś ty spróbował to, co ja dwa razy teraz jadłem. No kurwa! No to jest ten sam kolor, znowu!
Może ten podpuchę, dobra.
Ja nie chcę tego jeść. Nie, jak to jest to samo, to...
<laughs> Na zdrówko.
Ja nie chcę.
O kur... O!
No. No co tam, Karolu?
Ale to ohydne. O kurwa, to jest bandaż.
A ja mam truskawka banan. To miało ten sam kolor.
O kur...
Więc wcześniej jadłem zdechłą rybę. Przecież stary bandaż nie śmierdzi.
Ale to jest niedobre. Ten to był paskudny, mega.
A ta...
Tamte przy tym, o, tamte były smaczniejsze.
Tak?
Jeżeli miałbym porównywać, to jest kurwa
No co, mamy zdechłą rybę? Lecimy tak losowo.
lecimy losowo.
No ale ja miałem dwa razy tą rybę, ona jest straszna.
<laughs> Ty, to żebyś bandaża nie dostał.
Ja nie chcę, ja się boję. Chociaż teraz ja nie wiem, czy to, co jadłem, to było smaczne, czy niesmaczne. Takie... Ale one są straszne, bo te żelki wchodzą, mi to między zęby wchodzą, kurde i...
Jest niedobre, no i ciężko ten. A jeszcze jak zaczynam się śmiać, to ja nie mogę przegryźć nawet tego i muszę czekać, aż zejdzie za mnie ten śmiech i dopiero i to muszę mieć w buzi, już nie że...
<coughs> To już w ogóle nie można. Oh. Jeszcze jedno losowanie?
Tak. Bo i tak tutaj nie wybierzesz ten, bo weźmiesz inne kolory, a możesz trafić i tak niedobrą, a tak to przynajmniej wiesz.
No tak. O jest, jest, jest! A dużo ich jest?
Oh.
Dużo. Żeby nie było, bo zajrzałem. Karol ma zdechłą rybę, Karol ma zdechłą rybę.
Witamy.
No. Nie, to nie może być to samo. No trzeci raz pokaż. Twoja jest jaśniejsza.
No, dobra, jedziemy.
To ja mam karma albo brzoskwinia, mam nadzieję. Brzoskwinia.
Obyś miał karmę.
Ha! Dobrym trafiłeś?
Mhm.
Kurde, ja też.
O kur...
Czyli są też dobre.
No, w końcu pierwszy dobry strzał.
A może to wątróbka z cebulą była wcześniej? No chociaż nie wiem. O, gruszka albo glut z nosa.
Gruszka. O.
O!
Też inny.
Pasta do zębów albo jagoda! <laughs>
<laughs> Ale
Mua!
<laughs>
No co, zdrówko, smacznego. O, pasta do zębów. Ale ohydne. O, masz?
Na pewno nie gruszka.
No to gluty. Jakiś mietek tam.
To był jakiś sterylny mietek.
Pasta dobra, taka mentolowa.
Ale ten nie jest taki ohydny jak tamta.
Bardzo. I ta pasta dobra, odświeżyło mi oddech. Ciemny, wątróbka, cappuccino.
Cappuccino, miejmy nadzieję, że cappuccino.
Biały. Brudne pomyje tort? Albo, nie, no bo to taki, no biały.
No, dobra.
Brudne pomyje!
Cappuccino.
Nie będę.
Nie zwracaj.
Nie marnuję. Pomyje też bardzo dobre, smaczne. Ale to...
Naprawdę. Te pomyje to czuć.
O.
Autentycznie to czuć, jakbym kurwa wody z jakimś prochem brudnym się napił, tak wiesz, ze szklaneczki, jakbym tą wodę z, nie wiem, z pralki wziął i sobie łyknął.
Ja teraz <laughs> cappuccino. I bardzo dobre.
Ale zdechła ryba chyba gorsza.
Lecimy dalej.
A tak ktoś ci pisze, losujcie.
Losujemy, losujemy. Co chwila.
Zobacz.
Znowu. Ale może
<laughs> Stary!
<laughs> wątróbkę.
Różowy. Granat albo stary bandaż.
O! Spróbuj bandaża, zobaczysz. <laughs> Dobra, zdróweczko.
Bandaż. Ty, naprawdę, ale to w smaku jest, to pachnie jak bandaż.
No, a ja drugi raz cappuccino.
A?
Uhu, ciężko się przełyka, nie?
Tak trochę, no ale tak trochę jakbym, nie wiem, jakiś papier, ja coś takiego, taki... <coughs> Nie jest to przyjemny smak, ale są gorsze.
Ja to boję się tego jajka.
A nie mieliśmy jeszcze.
Jeszcze nie.
Ale zbyty mam z tego. Ty się upociłeś.
Powiem ci, no. Teraz żółciutki.
Kurwa.
<laughs>
Oby to był popcorn.
Jajo.
Oby to był popcorn.
Dobra, zdróweczko. Puszka, ale dobra.
Bo ja nie wiem, co to jest.
Gruszka dobra.
Jak zgniłe jajko tak smakuje, to ja zacznę je jeść. Nawet nie umiem powiedzieć, co to był za smak.
Ja miałem gruszkę, zdecydowanie. Była wyczuwalna. I co na koniec jedziemy jeszcze po jednej tej ostrej, na samym końcu?
No tak.
Niebiesko. O, pasta.
O, to jest dobre.
<laughs>
Pasta i... No to jagoda podejrzewam, że też jest dobra. Co to jest? Takie biało-różowe?
Niech będzie to jajko.
Nie wiem. Nie wiem, to mi się nie podoba mi się ta zabawa.
<coughs> Dobra, zdróweczko.
Nie zjem. Nie zjem tego.
<laughs>
To co, jeszcze jedną ostatnią serię i kończymy? Po trzy naraz?
No i nie.
No co? Może trafisz trzy dobre?
A jak trzy złe?
Miski są.
Przy tym to od razu leci bełt przy trzech, niedobrych.
Ogólnie mi się wydaje, że więcej nam poszło tych niedobrych, więc...
No ja przez trzy ostatnie tury, trzy, cztery, no.
Dobre? Aha.
Dwa razy cappuccino.
Ja nie wiem, bo ja oczy zamykam.
Dwa razy cappuccino miałem, pastę do zębów i gruszka.
To może po jednym tym i po jednym ostrym. Tak na koniec, że tak...
Pomieszane?
Dwie, no. Że będzie na przykład jajeczko i Carolina Reaper.
Boję się.
Nie mogę złapać.
O kurde.
No dobra.
Różowe.
Ja mam pomarańczową. To jest pomarańczowa?
Nie.
O, jest czerwona najmocniejsza! Ja mam prawie, ja mam tą czwartą, Karol ma piątą, najmocniejszą ostrą. Ja jeszcze tego nie wziąłem.
Mam nadzieję, że...
No zobacz! No przecież to jest kpina, to są same takie!
<laughs> Nie.
Nie mogę wymienić?
Ja mam, zobacz, ostro.
Ty masz ostre? A, jakie masz różowe?
Jakaś może być niedobra.
Możesz mieć stary bandaż, tobie on nie podszedł.
No.
A ja mam tą wcześniejszą i pewnie zdechła ryba. 3, 4.
16 teraz.
No kurwa! Ty, ta ostra jest słodka. Ta ostra zabiła mi smak tej niedobrej, a miałem tą niesmaczną.
Ale powiem ci, że ja utrafiłem granat i z tym ostrym fajna kompozycja.
<coughs> Ale jak oddycham, to czuję ten smak taki. Dobra, kochani, my się będziemy z wami żegnać. Z naszej strony to tyle na dzisiaj. Serdecznie wam dziękujemy, że obejrzeliście ten materiał.
Było trochę śmiechu.
No było trochę...
Ja to popłakałem się ostro.
Ja to się prawie schaftowałem.
Było trochę tego, trochę tego właśnie.
Było ciekawie, było ciekawie. No, żeleczki fajne, fajne na imprezkę, żeby kogoś zaskoczyć, żeby ci zażygał chałup albo żeby go piekło. Jeżeli chcecie więcej takich zrytych materiałów, zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcja i dzwoneczek.